Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mount and Blade Warband. Okej, ostatnim razem, szczerze nie pamiętam, co tu się działo, yy, bo... Yy, bo, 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 bo co? Bo miałem przerwy dość długo, dwa tygodnie chyba z nagrywaniem, yy, ale wiem, że jestem właśnie pod miastem swoim i tutaj cała armia Vaegierów możliwe, że będzie znowu szła na nasz zamek. Yy, jak tam mój oddział? Kokosów nie ma, ale Meriga sobie robi kuźwa ucztę. Okej, oni poszli gdzieś indziej. Dobra. To git, to git. To, co, spokojnie, spokojnie. Czy oni idą wszyscy plądrować bez jajców?
That's a nice head you have on your shoulders.
<laughs> A my się powalczymy z, na rozgrzewkę z korsarzami. Proszę bardzo. Yy, powiem wam, że grywam sobie ostatnio prywatnie sam dla siebie yy, w tego, w Bannerlorda i bardzo fajnie się przy niej bawię. Kiedyś możliwe, że też nagram. Yy, ale to kiedyś, kiedyś. Także naprawdę fajnie. Ktoś też yy, kuźwa mnie zesnajpił rąbany. Yy, ktoś też w odci- znaczy no, pod odcinkiem w komentarzu mi kiedyś ktoś yy, yy, polecał. Ja jak najbardziej tą grę znam, już mam ją od, od roku prawie. Bo ją kupiłem, czekajcie kiedy, w, w grudniu tamtego roku ją kupiłem, no to prawie rok będzie. Także spoko. Eee, no i, i fajnie, i fajnie się przy niej bawię, no o to, o to mi chodzi dokładnie. <laughs> Dobra, nie ma co tu ten. Leci. O, poziom! Wow. Wow. Już się od tego sterowania odzwyczaiłem trochę. Pięknie. Buła w łeb i padasz. Dobrze, ładną mamy tutaj gromadkę już naszych ludzi, znowu kolejną. Dobra. Ja muszę teraz się rozeznać w ogóle, co my tutaj... E... Mamy tu konia drugiego, gdyby nam ten zginął. <laughs> Hehe. Dobra, kto u nas jest w armii? Lezalit i, i Mira. Okej. Okej. Okay. Okej, teraz tak. E, ja, ja, czekaj te. Informacje, frakcje, nasze królestwo.
Alayen. On dostał Udiniat. Okej, czyli są rozdane nasze wioski i zamki. Dobra. Chodźmy zobaczyć to Blugi. Jak to sobie... A, wioskę to mogą sobie. Ja i tak wiosce nic nie zrobię, bo ich tam jest wciul. Zamek Bluka, sto pięćdziesiąt. Czyli sto pięćdziesiąt huskarli tam, tam mają. Tych moich, co im dałem. No dobrze, dobrze, dobrze. Bardzo dobrze. Jakieś poziomy tu mamy? Mamy. A, tych mi się nie chce nawet atakować. Wow. Nie mogę werbować. A może tu byłem niedawno, ty. Dobra. Yy, to trudno, to nic. Chodźmy sobie. Dogonimy dziada? No, czekajcie. Yy, idź na rynek. Bronią. Dobra, musimy zapewnić jakiś zastrzyk towarów naszemu miastu. Żebyśmy tu większe żołdy dostawali. Znaczy większe te taryfy, tak dalej. Chociaż nie wiem, czy dzięki temu dostajemy y, większe te wypłaty, ale... Ale no. Dobra, mamy czterech więźniów w ogóle, fajnie. To jest fajnie, jak najbardziej. Dobra, strzelca sobie damy, oczywiście i huskarlów. Yy, mamy korsarzy, spoko. No i dobrze, no i korsarze są ok. Co trochę łucznicy. Dobra, nie ma sensu, widzę. Yy, dobra, co, co robimy? Co ja taki wolny jestem? Ale poziom sobie rozdajmy, czekajcie, poziom sobie rozdajmy. Dobra. O, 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 o. Chodźmy w, w inteligencję. Czekajcie. No, chirurgię by się przydało, ale więźniów również. Kuźwa. Co w co, w co tu iść? Bo chirurgia się przyda na pewno. No to dopiero pójdę, jak będę ją na piętnastce. Dobra, chodźmy zarządzanie więźniami. Dwa punkty, żeby mieć przy sobie więcej więźniów i tych więźniów, jeńców i tyle. I koniec z zarządzaniem więźniami. Potem sobie damy inteligencję na piętnastkę, poprawimy sobie poszukiwanie drogi i może chirurgię.
Eee, a potem będziemy już szli w siłę i ten, i żelazna skóra, cios, tak dalej, także, także będzie git. Dobra. Takie plany na najbliższą przyszłość. Takie plany będą. Ilu ich to jest? Dobra. Oj. <laughs> Ups. Dobra. Spokojnie. Spokojnie. Yy, tych sobie schowam. Yy, bierzemy Huskarli, full. I bijemy się z tymi trzema. Haha! Proszę bardzo. Ładna bitka będzie. Oh yeah. O to nam chodzi. Chodźcie tutaj. Łucznicy moi. Dobrze. No i będzie fajna bitka teraz. To mi się podoba, to mi się podoba. Jeszcze te wielkie bitwy, coś pięknego. No. Piękna sprawa. Dobra. Gdzie jest wróg? On do nas idzie. On się przemieszcza. On się nie boi niczego. Uhu, nawet kawalerzystę mamy jednego ładnego, pięknego, cudownego, ślicznego, wspaniałego. Dobra, strzelcy, wy się trochę rozpierzchnijcie. Co byście tak w kupie nie stali. O. Ideal, idealnie bym powiedział teraz jest po prostu. Super. On tam ma rekrutów, widzę, jakieś takie słabe to jednostki. O, kogoś trafiłem. Łucznik wegarski już tutaj działa pięknie. Nie no, łucznicy wagierscy są naprawdę mega. Bardzo ich cenię. Ktoś pisał w jakimś komentarzu, kogo uważam za najlepszych strzelców. No cóż, ja tam mu odpisałem, że ewidentnie Wagierów i Saranidów, jak najbardziej. Natomiast jeśli chodzi, a czy to, jeśli chodzi o łuczników, tak? Bo, bo znowuż, o kuźwa.
Wow! Nie wierzę w to. Eee... Natomiast ten... O! Bierzemy to oczywiście. Eee, natomiast jeśli chodzi o, eee, o kuszników, no to tutaj Rodokowie nie pozostawiają żadnych złudzeń według mnie eee, i oni są najlepszymi strzelcami ogólnie. Tylko wiadomo, no kusznicy mają to do siebie, że bardzo długo przeładowują kuszę, ale jak już szczelą w tej kuszy, to ino roz. Yy, także, no dobra, ja tu się rozgadałem i trochę zlamiłem oczywiście, ale może nie będzie tragedii. Yy, dobra, piechura i piechura. Dobra, tych sobie dajemy oczywiście. Mamy już kolejnego rycerza wagierskiego, co mi się bardzo podoba. Yy, sprzedajemy sobie od razu lód nasz drogi. Dobrze, jedzonko jest. Jedz... Wow! Ta szabla jest taka droga. Dobra. Yy, już ją wywaliliśmy i teraz tak. Co ma ten król? On ma dużo ryce... On się mnie... On się mnie boi, a ja nie mam konia. Yy, więc dobrze, że miałem tego konia ze sobą. Okej, oni coś tam robią. My sobie może tego dogonimy. Albo i nie. Albo tak, bo tu ten go dogoni może. Co ten jest wolniejszy od nas? <clears throat> Dobra. Matko, samych rekrutów ma, dziad. E, dobra. E, czekajcie, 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 czekajcie. Raportu z lordami. Dobra, wszyscy nasi nas bardzo lubią. To jest git. To wi- wiadomo. trzydziestu pięciu rekrutów. O, jest full. No, to jest full, to jest git. Okej. Eee, okej, okej. Co, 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 co ten, co idziemy robić teraz w takim razie?
No ja bym się ekspił oczywiście. Myślałem, że tu będzie coś się działo. Typu, że właśnie oni będą szli znowu na zamek i będzie kolejne epickie oblężenie. No, ale jednak... Jednak nie. <clears throat> Okej, czekajcie, chodźmy do zamku, bo ja sobie teraz może mianuję nowego marszałka, żeby stosunki sobie polepszyć z kimś tam. Hm. Moja żona. Czekaj. Lord Jeremus. Okej, no to dajmy tego. Merigę. O, i stosunki z Merigą uległy polepszeniu. Super, to mi się bardzo podoba. <clears throat> Chodź tu. O Jezu, nie trafiłem go. Mhm. Eee. Okej. Ja bym powiedział na odwrót, że to raczej król Jaroglek jest pod wrażeniem mojej siły, bo jak my się bronimy osiemset wojska przeciwko dwa tysiące ich, no to wiecie. No to... No sorry, ale to chyba my jesteśmy silniejsi. Dobra, oni tam mają dużo tych, tych. Dużo korsarzy tu jest. Dobra, zróbmy sobie taki myk. Ja tu sobie przeczekam spokojnie, ja mam czas, nic się nie dzieje. Wojna z Vaegierami trwa. A jak mnie zaatakuje tak, taka grupka, czy nawet kilka grupek tych, tych, no to będzie super. Dobra, oddział. Yy, weźmy sobie ich. Szkolmy od razu. Raporty finansowe, jak tam będą. Minus pięćset. Spoko. To mi się podoba. To mi się jak najbardziej podoba. Eee, tylko tylu, no to to wiecie. Ale nie. Kawaleria stać. Bo kawaleria nie może lecieć, bo oni zginą, bo są matoły, cepy i tak dalej.
Ja sobie ich ostrzeliwam. Może łucznictwo mi się uda ulepszyć jeszcze. Hmm. Piękne sprawy tu się dzieją. Wow, ale dostał dzidę. Kto zginął? Naprawdę? Jeszcze to przeżył? Już nie. Ten też już nie. No i dobrze. Niedobrze im tak. I w dupie z nimi. Po prostu. Tyle mam do powiedzenia. Eee... Okej, okej. Jednego zabito. Kurde. O, chlebek nam trochę zszedł, ale to najmniejszy problem. Nie chcę atakować. To jest idealna farma expa dla mnie. Mm. trzy i pół tysiąca za lorda, jasne. No i taką kasę to ja mogę dostawać. No i e, ekwipunek już pięćdziesiąt jeden tysięcy. No i pięknie. Czekajcie. Jeszcze nie. Kuźwa mać. Spitolili mi. Gówno zrobiłem, ja pierdzielę. <laughs> Jasny ciul. Ja pierdzielę. Co ja robię? To, żem prze, prze, przewaliłem to. Okej. Okay. Muszę sobie jedzonko jakieś kupić, bo słabo z jedzeniem u nas. Czekajcie, zbroja. Nawet, kurde, worki zboża sobie kupię, a co? No, jakiś turniej. O, w Durkubie i w Uxkhalu. O, to tam nie będę leciał. Mi się nie chce. Wow.
Eee... Sorry. Ty masz co? Ty masz dużo. Ty masz właśnie dużo ludzi, także nie, ale na ciebie nie idę. Kurde. Uuu, ile tu z grupek znowu. Myślałem, że tu będzie szedł. Dobra, Marika, co ty robisz? Masz trochę więcej ludzi i trochę lepszych tych ludzi, więc... No to bad. No dobra, bijemy się z tym chociaż. Na koniec odcinka jeszcze i tyle. I wszystko. Bo to nudny dzisiaj ten odcinek był. Nic się nie działo, żadnej wojny, nic z tych rzeczy. Ale to tam, znaczy wojny, wojna jest, ale nie biliśmy się jakoś zbytnio. No dobra, jedna bitka była może. Z trzema lordami, więc spoko, tylko szkoda, że wszyscy lordowie uciekli. A jak ja bym przegrał, to za każdym razem biorą mnie do niewoli. Ja nie mogę uciec. To nie. To... Logika Mante Blanta, tyle wam powiem. No, dokładnie. Dokładnie o to chodzi. Wow. Ale snajper ze mnie. Dobra. No nie wierzę. Jak ja nie potrafię trafiać. Dobra. Dobra, dobra. Coś idzie dobrze. Topory latają. Ja pierdzielę. No Lezali to dobry wojownik. Zbagowali się pod drzewem jeszcze. No się w dupę jego mać. Pięknie. Może być. Siedmiu jeńców, więc całkiem pokaźna liczba. Eee... Rozdajmy sobie awans od razu. I dobra, i słuchajcie. Chyba że...
Dobra, jeszcze z tymi i koniec. I to już będzie definitywnie koniec. Od razu wam mówię, tak jest. <laughs> Dobra. Okej. Ustawcie się tu. Kalaweria tutaj. Tak, specjalnie przestawiłem literki, żeby była beka, hehue. Strzelcy się rozluźnijcie. Ja już dostałem strzałę oczywiście. Ale jak to pięknie wygląda, jak ma się taką wielką armię. Coś cudownego. Jakby ta strzała leciała trochę niżej, to ja bym się zesrał na miękko. Nic bym nie zdążył zrobić. Wow. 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 Ładnie siekamy z tego łuku. No chyba cię posrało. Weteran zginął. Może jeszcze Huskar zginie. Jasny gwint. Boże ludzie, dobra. Łucznicy pięknie stoją. Piechota się pięknie rzuciła. Kolejnych dziewięciu jeńców, to mi się podoba. Okej, dobra. Ja poza odcinkiem sobie posprzedaję luciwo, sobie tu coś ogarnę i tak dalej. No i yy, wracam do was, jak będzie coś fajnego się działo, mam nadzieję. <laughs> Dobra, także póki co, wielkie dzięki wam wszystkim za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.